Witam Was ponownie. Dzisiaj Wam zaprezentuję japońską bodajże edycję kolekcjonerską gry Need for Speed Pro Street. Jest to bardzo rzadka edycja. No w sumie pierwszy raz ją widziałem, od razu ją kupiłem. I jest w takim oto błyszczącym jakimś boksie. Aczkolwiek nawet nie jest to boks, tylko okładka taka. No tu mamy taką jakby zawartość edycji. Tył mamy taki. Napis jak na razie po angielsku. Także git. No tu też. No i otwieramy. Albo wysuwamy. To zabezpieczyłem sobie w kopercie, bo to było jakoś luzem tak dziwnie porozwalane. No i tak, mamy smyczkę grubą z logo gry Need for Speed Pro Street. Gruba, szeroka w sensie. Tu mam nawet regulację na takich sprzączkach jakby. Teraz to jest dość rzadko spotykane, mam jeden rozmiar. Tutaj mamy te dwa zapinacze różnego typu nawet. No i logo jej jest gumowe. Dalej mamy metalowy taki brelok Need for Speed Pro Street. To jakiś taki prosty, mogło być nawet to logo ich z koroną, byłoby ładniejsze. Jeszcze jest coś. Aha, jeszcze mamy identyfikator na zdjęcie. Mamy taki suwak, taki gumowy. Jeszcze mamy w tych zip-paczkach, foliach takich. Tu mamy ładne logo kolorowe, pięknie. Kolor żywe, tam takie jakieś takie połowy na tym boksie są. Nawet nie będę otwierał, nawet szkoda. Dalej mamy, hmm, nie wiem, czy to było, było w tym, czy nie, ale no jest duże w porównaniu do zwykłego boksu. No to ja nie wiem, na co to to jest. Zapasowa jakby okładka. Nie wiem, czy oryginalna, czy nie, czy ktoś dorobił, ale papier jak, no tak z okładki, śliski. Nie wiem, po co to. Japońców nie dogonisz. No i tu mamy samą grę. No to fajne hologramy gdzieś u nas. Chyba nie ma takich bajerów.
Napisy mamy po japońsku i po angielsku. Region N T S C J, czyli japońska wersja. Tu też mamy japońskie i angielskie napisy. I w środku płytka z grą. Instrukcja też dwujęzyczna. Tu jakiś mamy katalog rozciągany japoński. Tam mało co ważne, jakieś gry stare E A. No i tu mamy główną atrakcję, czyli jak widzicie jest to budzik, budzik zegarek. Bardzo fajnie wykonany, jako opona, koło, felga. W środku <laughs> jako wskazówki godzinowy klucz, śrubokręt minutowy, no sekundnik. No jakieś takie dziwne lata, no. Chuj wie co to jest. No i tu mamy o, ładnie na czerwono wymalowane, zaznaczone godziny od dziesiątej do dwunastej. Reszta na biało, w środku taki srebrny wypełnienie, jakby tarcza hamulcowa, klocek nawet mamy tutaj. I szprychy felgi. No bardzo ładnie wykonany, mi się to bardzo podoba ten budzik. No tył już nie bardzo, <laughs> jak to w budziku. Sygnał niestety myślałem, że będzie jakiś, jakiś taki samochodowy bardziej, a tu mamy standardowy. Widzicie, że działa budzik też. No, tu mamy nawet jakiś numer. O, nie będzie go widać pod światło, ale, ale chyba nic nie mówi. dwa, cztery, pięć, jeden. A, nie jest to numer edycji. No fajny bajer, no. No i ciężkawy, ładnie wykonany. No to jest wszystko plastik. Niestety to szkoda, że nie jest guma, nawet był bardziej taki autentyczny. No i żeby nam tak sobie nie jeździł budzik. Ojej. Jest do tego podstawka z logo gry. Spód jest taki jakiś nie, nie gumowany, tylko jakiś materiał taki nieśliski. To jest ślad oryginalny, nie że lakier zszedł. Taki miał być. No i ładnie. Podstawka. No i git. Stoi sobie budzik. No w środku już wypełnienie nie, nie jest jakieś takie znowu cudowne. Tektura zwykła, taka jeszcze cienka. No i to tyle w tej kolekcjonerce. No dość fajna, rzadka jak cholera na pewno. Nie widziałem nigdy taki, pierwszy raz, jak mówię, zobaczyłem, od razu kupiłem. Trochę to kosztowało, no ale myślałem, że warto, no i warto. No i to na tyle by było na dzisiaj. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszam na kolejny unboxing. Mam nadzieję, że już niedługo. No i cześć.